Do Bożego Narodzenia będę popijać szampana w Toskanii z twoimi pieniędzmi. Powiedziała to szeptem, jakby dzieliła się najskrytszą tajemnicą, patrząc mi prosto w oczy. Uśmiech miała zimny, jakby już liczyła moje złotówki. I wszyscy myśleli, że wygrała. Co byście zrobili na moim miejscu? Siedziałem w sądzie rodzinnym w Warszawie i słyszałem jej prawników rozkładają moją historię na czynniki pierwsze. Zabiorę ci wszystko, co masz, mówiła jej pełnomocnik z uśmiechem, jakby to była prosta operacja. Vanessa, tak miała na imię. Chodziła w garniturze Lancerto, jeździła Teslą i mówiła: jesteś zbyt głupi, by nawet zobaczyć, co nadchodzi. W salonach naszych znajomych plotka już krążyła. Żona złotokopka, która wzięła co dobre i odeszła. Ale historia nie zaczyna się i nie kończy na tym uśmiechu. Właściwie to wszystko, co widzieli ludzie, to był teatr, a kulisy były znacznie brudniejsze. Pamiętam, jak siedziałem na kanapie, obserwując jej telefon przez wiele nocy, bo coś w jej zachowaniu mi nie pasowało. Masz screenshoty? To pokaż, mówił przyjaciel. Miał rację. Miałem screenshoty. Miałem czterdzieści siedem usuniętych wiadomości, odzyskanych z backupów w chmurze. Jest taki głupi, nigdy się nie domyśli, napisała do kogoś. Jeszcze trzy miesiące i będziemy bogaci. To były dowody, które zmieniły mój plan z obrony w ofensywę. Nie mogłem być naiwnością zagospodarowanym przez jej listy życzeń. Siedziałem tam, słuchając, jak planuje moją destrukcję w naszej własnej kuchni. Przypominałem sobie, Vanessa od miesięcy spotykała się z prawnikami i doradcami finansowymi. Nagrania z domofonu Ring pokazały, jak wchodziła do kawiarni w Śródmieściu z teczką pełną dokumentów. Panie mecenasie, chcę to tak ułożyć, żeby pański klient wyszedł z niczym, słyszałem w jednym z nagrań. Nie mieli pojęcia, że ja też nagrywam. Ale wtedy zrozumiałem jeszcze jedną rzecz. Vanessa nie tylko chciała część majątku, chciała zniszczyć moją reputację, odebrać dom wakacyjny w Zakopanem i zmusić mnie do oddania samochodu, firmy i kont oszczędnościowych. Wszystko po to, by sama nadal cieszyć się życiem. Do Bożego Narodzenia. Powtarzałem sobie jej słowa i czułem, że muszę działać szybciej niż ona. Nie uwierzycie, co zrobiłem dalej, ale zanim do tego przejdę, czy ktoś z was kiedykolwiek widział, jak druga osoba kalkuluje każdy wasz krok? Czy czuliście kiedyś, jak krew wam zastygła w żyłach? Napiszcie w komentarzach. W ciągu następnych tygodni zebrałem każdy dowód. Bankowe wyciągi pokazały transfery. pięćset tysięcy złotych przeniesione na konto firmy w Berlinie.
Nagrania z kamer monitoringu z korytarza jej kancelarii, G P S jej telefonu potwierdzające spotkania i te czterdzieści siedem wiadomości. Kompletna strategia. Mój prawnik, pani Agnieszka, powiedziała, to najbardziej wyrafinowana ochrona aktywów, jaką widziałem w trzydzieści lat. A ja dodałem, ale ona myśli, że już wygrała. Plan nie był prosty. Przez pół roku transferowałem część formalnie należących do mnie aktywów do funduszu powierniczego prowadzonego przez moją matkę. Wszystko legalnie. Dokumenty sporządzono w kancelarii w Krakowie. Przelewy miały klarowną ścieżkę, a intercyza? Nie, nie mieliśmy intercyzy. W Polsce intercyza jest rzadkością i budzi podejrzenia. Mój ruch polegał na zabezpieczeniu majątku przed bezpośrednim przywłaszczeniem, a nie na ukrywaniu. Wygląda to jak spryt, ale sędzia może to zakwestionować, ostrzegała pani Agnieszka. I miałaby rację, gdyby je jeden element, którego Vanessa nie przewidziała. Byłem upokorzony, zdruzgotany, ale nie desperacki. Wtedy wiedziałem, nie chciała tylko rozwodu, chciała mnie zniszczyć, mówiłem do siebie. Znalazłem też świadka, byłego księgowego Vanessy, który potwierdził, że firma w Berlinie była de facto jej prywatnym kontem. Przelewy były zainicjowane przez nią, powiedział cicho w kawiarni. Jego zeznanie było iskierką. Ale był problem, jeden moment, który mógł wszystko zniweczyć. Vanessa przekonała sędziego w pierwszej instancji, że ja zniknąłem z rynku pracy, że moja wartość netto spadła do zera. Pan Kowalski nie ma stałych dochodów, mówiła jej obrończyni. Chciałem krzyczeć, bo to było kłamstwo. I wtedy plan wydawał się runąć. Ale wtedy, i to był mój punkt zwrotny, przypomniałem sobie jedną rozmowę. Niech myśli, że wygrywa, powiedziała pani Agnieszka. Musimy użyć ich własnej arogancji przeciwko nim. Zaczęliśmy budować narrację odwrotną. Pokazaliśmy, że to Vanessa miała realne, stałe dochody, że ukrywała majątek za granicą i że stosowała praktyki ekonomicznego mobbingu wobec mnie, przez co straciłem kontrakty i dochód. Mobbing może być podstawą do alimentów, wyjaśniła moja prawniczka. I to zdanie było jak skrzyt. Przez miesiąc przygotowywaliśmy wszystko. Opinie biegłego z audytu finansowego, odzyskane wiadomości, nagrania z ring oraz dokumenty transferów. Vanessa tymczasem planowała, jak wyda nasze pieniądze. Spotkania w jej ulubionym butiku, relacje w social media, wszystko wskazywało, że czuje się bezkarna. Nigdy się nie domyśli, jest kompletnie nieświadomy. Napisała raz w wiadomości, po czym dodała zdjęcie nowej biżuterii wartej pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Był jednak moment, kiedy myślałem, że plan padł. Sędzia po pierwszej rundzie wydawał się sceptyczny wobec naszych dowodów. Może to być interpretowane jako unikanie odpowiedzialności, mówił asystent sędziego. Pomyślałem, to koniec, nie miałem już siły. Ale wtedy wpadła nam w ręce jedna rzecz, której Vanessa nie przewidziała. E-mail wysłany z jej służbowego konta do doradcy podatkowego, w którym prosiła o przesunięcie przychodów na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Bo w tym roku chce uniknąć jak największych kosztów po rozwodzie. To był dowód, że jej celem było minimalizowanie własnych zobowiązań kosztem mojego życia. Dzień konfrontacji nadszedł szybciej, niż myślałem. Sędzia weszła do sali. Vanessa siedziała pewna siebie, w idealnym makijażu. Jej prawnik szeptał instrukcje. Ja byłem spokojny, chociaż w środku trzęsły mi się ręce. Panie Kowalski, proszę przedstawić dowody, powiedziała sędzia. Wyjęliśmy teczkę.